Cześć kochani, tu wasza Paulinka, Bravo! Dzisiaj bym chciała przedstawić wam najnowszą premierę zdrapki świątecznego kalendarza. Chociaż jest październik, to lotto się pospieszyło i już wydało taką świąteczną zdrapkę. A ile można wygrać w tej zdrapce, moi drodzy? Kochani, melona można tu trafić. 1 milion złotych do wygrania. Natomiast najniższa kwota do wygrania to 25 złotych. Więc mam nadzieję, że chociaż ta najniższa mi się trafi. Mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki. Kto by w ogóle pomyślał, że takie kalendarze jesienią zostaną puszczone. No ale lotto takie jest. Moi drodzy, jest 24 okienka do odkrycia. Zobaczymy, co tu będzie. Musimy wydrapać prezent. Ale przed samym drapaniem oczywiście tradycyjnie pozdrowienia dla
Marcina Tworczyna oraz AKM, która jest również youtuberką, czasami drapiącą zdrapki, więc serdecznie zapraszam Was na jej kanał. Wymienione osoby pozdrawiam cieplutko i dziękuję, że mnie oglądacie.
Jeśli chcesz być pozdrowiony lub pozdrowiona w następnym zdrapkowym odcinku, to proszę napisz mi na dole film o tym. Kochani, a więc bierzemy się za drapanie zdrapki świątecznej, którą wypuściło lotto.
No to kochani, jedziemy z tematem. Za chwileczkę będę drapać tą zdrapkę, ale chciałabym Wam powiedzieć jeszcze, że <laughs> zmieniłam kolor paznokci. Dla bardziej spostrzegawczych, jak zauważyliście, mam czerwone paznokcie, a miałam różowe. <laughs> No, ja bardzo lubię czerwony, kojarzy mi się ze świętami, więc akurat pasuje do dzisiejszego drapingu. No, tu mam takie łapki obie w kolorze czerwonym, więc no, <laughs> to tyle. Kochani, jeszcze ze spraw takich właśnie zdrapkowych, to tutaj chciałabym Wam powiedzieć, że to jest zdrapka numer 10, ponieważ no, ostatnio wzięłam zdrapkę pierwszą z paczki i był Lipton, a tutaj biorę ostatnią, no i mam nadzieję, że że będzie dobrze. <laughs> Ostatni będą pierwszymi, tak mówią, więc może coś w tym jest. I tutaj, kochani, jeszcze muszę znaleźć prezent, żeby wygrać, prawda? No i wygrywa on i przypisana do niego kwota. Dobra, kochani, drapę. I co ja tutaj mam? Kochani, mam lizaka i tutaj mam 100 tysięcy. Kochani, 100 tysięcy. 100 tysięcy to jest drugi stopień wygranej, ale no niestety nie szukamy lizaka, bo my szukamy prezentu. Chociaż lizak by mógłby być takim prezentem. W ogóle <laughs> dotknęłam się czegoś i mój paznokieć wygląda jak szynka. Tragedia. I jeszcze akurat ten. Tak, moi drodzy. Kciuk, który pokazuje się w kamerze. Tak, tu jest kartka z Z kwotą 200 zł. No ale nie, nie szukamy kartki. Tu jest rękawica. Daruję sobie chyba ścieranie tych kwot, bo bez sensu. Dzwonek. Tutaj mamy piernika. No i 1000. <laughs> Machnęła mi się tak ręka. Pod szóstką, kochani, mamy kulę. A co mamy pod siódemką? Pod siódemką mamy, wow, prezent. Już mi się zwróciła zdrapka. Uhu, super. <laughs> Tutaj mamy prezent. Pod siódemką prezent. Później zobaczymy, co jest pod tym prezentem. Jaka kwota. A może mi się trafi jeszcze jeden, kto wie. Fajnie by było, bardzo bym była zadowolona. Tutaj, moi kochani, 1 milion jest. <laughs> Jakbym się tak zamieniła <laughs> polami. No to super by było. Tu są sanie. Dobra. Pod dziewiątką, moi drodzy, jest ciuchcia. No, gdzie jest ta dziesiątka? Tu jest dziesiątka. Kochani, pod dziesiątką mamy choinkę. No, nie mogę patrzeć na ten paznokieć. Jeju. Tak jak szynka wygląda, no naprawdę. 11. Bałwanek. Muszę go poprawić. Gwiazdka. Dalej jest kożuch. Tutaj co będzie? Może następny prezent. Włosy mi przeszkadzają. Dramat. Co tutaj jest? Kochani, tu jest kominek. No, ale nie chcemy kominka. Nas kominek nie interesuje. Pod 15 mamy ojej, co to było? To była łyżwa. A pod 16 jest renifer. Tutaj mamy trąbkę. Pod 18 jest skarpetka. <laughs> Nie no, <laughs> nie tutaj. Nie tutaj mam drapać. Dobra. <laughs> 19 sople mamy. I kwota 50 zł. No szkoda. Mógłby być prezent tutaj. A może jest 5 dych pod prezentem? Kto wie. Tu są szyszki. 21. Tu jest, moi kochani, czapka. To też czapki nie chcemy. Ale miliona byśmy chcieli. Tyle, że jest skrzat. Chyba bardziej troll <laughs> niż skrzat, ale okej. Tu jest stroik, a pod 24 mamy świecę z milionem. <laughs> No dobra, kochani, no to musimy zobaczyć, czy wygrałam tutaj tego miliona. <laughs> Zobaczmy. Dobra, kochani, 25 zł, zdrapka mi się zwróciła, chociaż tyle.
Bardzo mnie to cieszy, bo myślałam, że będzie pustak znowu. Serce by mi pękło na pół, no ale miałam szczęście. Drapaczek dał radę, moi kochani. Wydrapał mi zwrot. <laughs> Jak na moje szczęście to nie jest tak źle. Mam nadzieję, że dobra passa będzie ze mną cały czas. No, ale tak jak mówię, drapaczek naładowany. Dzięki Ci, make-up, za naładowanie drapaczka no, bo ostatnio tak licho było, ja drapałam kamykami i może dlatego <laughs> zmieniłam drapaczek i od razu się lepiej zrobiło, no. Dobra, kochani. Co jeszcze chciałabym powiedzieć? Chciałabym powiedzieć, że ten drapaczek jest najlepszy z drapaczków, <laughs> naprawdę. Albo mam plusy, albo mam, no, wychodzę na zero. <laughs> Dobra, kochani, <laughs> no to już kończę gadać. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego odcinka. Pa, pa!